Siemano, materiał, który oglądacie, jest pewną próbą pomocy dla tych, którzy chcieliby uszczęśliwić gracza lub osobę, która interesuje się grami, czy szeroko rozumianą nerd culture, ale nie do końca ogarnia, o co chodzi. Można więc pokazać na przykład ten film komuś, kto chciałby trafić z prezentem, aczkolwiek, aby nieco urozmaicić ten zestaw, postanowiłem wyjątkowo zaprosić tym razem gościa specjalnego, który mógłby zweryfikować moje wybory i się wypowiedzieć na tematy poszczególnych rzeczy, o których będę tutaj nawijał.
Spoko, spoko.
Przy pomocy weryfikatora, którym jest dziś Karolina, sprawdzimy, jak można pomóc graczom w drugiej połowie grudnia albo ogólnie w przyszłości, jeśli planujecie zakupy growe, które mają do tych graczy trafić. Zapraszam więc na materiał. Stara i sprawdzona reguła głosi, że czasami bez sensu jest kombinować, najlepiej jest zastosować sprawdzone rozwiązania. W przypadku graczy są to gry.
Crash Bandicoot.
Jakiś problem?
Nie, nie tylko... Jak się to włącza, co?
Wiem, super to odkrywcze, ale faktycznie dla kogoś, kto nie ogarnia, jaką grę kupić lub się na nich nie zna, no może być to nie lada wyzwaniem. W sklepach pytając sprzedawcę, wiadomo, możemy trafić często na kogoś, kto ogarnia temat, ale czasami tak nie jest. Plus y, gracze to nazwałbym ją mega świadoma swoich potrzeb grupa społeczna, więc y, lepiej trochę zgłębić temat y, przed zakupem. Gry sportowe takie jak N B A dwa K, tym razem mowa tutaj o numerze dwudziestym drugim lub FIFA dwadzieścia dwa, to prawie zawsze pewniaki. Pomijając, że jest to nadal jedna z najpopularniejszych serii gier, no to wiadomo, że piłka nożna jest poniekąd naszym sportem narodowym. Ostatnio też coraz większą popularność zdobywa u nas M M A za sprawą sukcesów naszych zawodników i byłych mistrzów U F C, takich jak Joanna Jędrzejczyk czy Jan Błachowicz. W tym przypadku U F C cztery zapewni Wam tego typu zabawę w domu bez potrzeby posiadania oktagonu, no i też bez siniaków później po treningu. Z drugiej strony konsole w prezencie często dostają młodsi gracze, więc tutaj na pewno równie dobrze sprawdzą się takie gry jak Ratchet i Clank Rift Apart, Hot Wheels Unleashed, czy dla starszych graczy rzeczy typu Ghost of Tsushima albo Strażnicy Galaktyki. Są to dwie fenomenalne gry, zwłaszcza Ghost, który graficznie, mogę się założyć, zrobi wrażenie nawet na babci, która z grami ma niewiele wspólnego. Z kolei drugim takim pewniakiem prawie zawsze są przeróżne gry wyścigowe, na przykład Crash Team Racing dla dzieciaków, choć ta akurat gra nadaje się też dla wszystkich, nawet tych starszych graczy. A dla tych bardziej wprawionych w wyścigach motorowych, no to F jeden dwa tysiące dwadzieścia jeden lub nieco bardziej zabłocone klimaty, czyli Dirt pięć.
Jeśli osoba, której chcecie sprezentować konsolę, nie miała wcześniej styczności z grami PlayStation, dobrym pomysłem mogą okazać się wydania naszych największych hitów. Te gry łatwo rozpoznać, bo mają specyficzny czerwony element na okładce. Plus ich cena jest niższa niż nowości, co oznacza, że można kupić dwie lub trzy w cenie jednego nowego tytułu.
Jesteśmy kimś więcej
Niż mężczyznami.
God of War, czyli historia boga wojny Kratosa oraz jego syna Atreusa. The Last of Us, gra, która osobiście, słuchajcie, trochę mnie przeraża, ale moim zdaniem jest to jedna z najbardziej kultowych serii PlayStation, więc nie możecie tego przegapić. Na końcu oczywiście moja ukochana gra Horizon Zero Dawn. Są to przygody walecznej Aloy w świecie opanowanym przez technozwierzęta. Zresztą zagracie, to zrozumiecie. Jakbym na końcu mogła Wam jeszcze coś dodać od siebie, to myślę, że naprawdę mega warto. Druga część wygląda zjawiskowo. A jak wiadomo, bez jedynki nie ma dwójki. Tak jak wspomniałam, te gry głównie są skierowane do nowych posiadaczy konsol, bo przecież można bezpiecznie założyć, że najwięksi gracze już je znają.
Jednym z takich trików, które używam w przypadku kogoś, kto gra już na PlayStation, to sprawdzam jego trofea albo proszę, żeby mi je pokazał i powiedział, które gry na przykład najbardziej mu się podobały, bo wbijał w nich platynę. Tak można na przykład spisać sobie kilka gier, które tej osobie się podobały, a potem poszukać coś w podobnym stylu, a co chwalą inni gracze. Dodatkowo każda gra, w którą ktoś już grał, będzie widoczna w tym rejestrze, więc mogę też w ten sposób sprawdzić, czy już dana produkcja u niego była grana, czy jeszcze nie i czy mogę ją bezpiecznie kupić. Dodatkowe akcesoria do konsoli prawie zawsze są rzeczą, którą trafimy w kwestii prezentu. Nowy pad jest przeważnie dobrym podarunkiem i wie o tym każdy gracz. Ten moment, gdy po wyciągnięciu z pudełka trzymamy go w dłoni, czujemy nówkę, sztukę, plastik pachnie i już powoli wiemy, w co będziemy na nim grać. W przypadku DualShocka cztery jest mnóstwo kolorów do wyboru, plus jeśli macie progracza w rodzinie lub na liście znajomych, ten sprytny, dołączany z tyłu gadżet, czyli Back Button Attachment, tak to się nazywa specjalistycznie, z dodatkowymi przyciskami jest mega fajną rzeczą, zwiększającą możliwości gracza, zwłaszcza w popularnych strzelankach online typu Fortnite, Call of Duty czy ostatnio Battlefield dwa tysiące czterdzieści dwa. Także dedykowane do P S pięć kontrolery DualSense są w dwóch innych opcjach kolorystycznych, jak widać. Na razie w takich będzie jeszcze więcej. Drugą tego typu rzeczą są słuchawki. Zarówno do P S cztery, jak i P S pięć można dokupić dedykowany zestaw. O ile faktycznie często nie muszę grać na słuchawkach, to czasem, zwłaszcza grając w gry online albo w nocy ze znajomymi, cenię sobie możliwość odcięcia się od otoczenia, no aby móc lepiej skupić się na grze, no i też porozumiewać się za pomocą wbudowanych mikrofonów. Są takie produkcje jak na przykład wspomniany wcześniej Warzone, czy gry takie jak Resident Evil Wioska, czy Returnal na P S pięć, które na tego typu słuchawkach brzmią fenomenalnie. I nawet pokusiłbym się o stwierdzenie, że to właśnie dźwięk trzy D, który obsługują słuchawki P O S trzy D, podnosi wrażenia płynące z tych gier tak sporo, nawet z dziesięć razy. No dobra, niech będzie czternaście albo piętnaście.
Z mojej strony, słuchajcie, dorzuciłabym jeszcze ładowarkę do padów. To jest akurat do P S pięć, ale śmiało możecie sobie zorganizować dedykowaną do P S cztery. Najlepszym chyba układem nawet dla jednego gracza jest posiadanie dwóch padów. A jak? Dzięki temu możemy grać z innymi w multi, ale jak gramy sami, jeden pad nam się rozładuje, to robimy szybką zamianę i gramy dalej. Rozładowujący się pad w środku sesji to masakra. Każdy, kto gra, wie, o czym mówię.
Bardzo dobrym pomysłem może być też osobny dysk twardy do P S cztery lub P S pięć. Dzięki niemu zwiększamy ilość miejsca na gry, aczkolwiek tutaj warto pamiętać, że najlepiej, aby był to w miarę szybki dysk S S D, a w przypadku P S pięć, jeśli macie oczywiście taką możliwość finansową, na przykład dołożenia się lub dźwignięcia nieco droższego prezentu, można rozważyć dysk M dwa. Tutaj jednak pamiętajcie, że musi być to dysk czwartej generacji z prędkością odczytu i zapisu minimum pięć i pół tysiąca megabajtów na sekundę. Wbrew pozorom dysk twardy może być świetnym pomysłem na prezent, bo nic tak nie cieszy, jak więcej miejsca na nasze ulubione gry.
Inną taką rzecz, którą fajnie mieć, to pilot, zwłaszcza jeśli używacie konsoli do oglądania seriali.
Nawiązując do tego, co mówiła Karolina, może Was zaskoczę, ale jeśli myślicie, że ludzie głównie grają w gry tylko na PlayStation, no to nie do końca tak jest. Jak wiadomo, zarówno P S cztery, jak i P S pięć oferują sporo różnych aplikacji, dzięki którym możemy słuchać muzyki. Tutaj myślę o Spotify, wiadomo, ale też te, które zawierają filmy i seriale. Jeśli macie aktywne członkostwo P S Plus, możecie odpalić sobie aplikację Video Pass. Tutaj znajdziecie selekcję filmów i seriali zarówno tych aktorskich, ale też i animowanych. H B O Go, Netflix czy serwis Crunchyroll. Ta ostatnia aplikacja skupia się głównie na anime, czyli japońskiej szkole animacji. Te wszystkie opcje dają nam dostęp na PlayStation do ogromnej ilości filmów, e, animowanych, no i też fabularnych. Stąd też, jak wspomniała Karolina, pilot do szybkiego poruszania się w opcjach aplikacji czy filmach świetnie się sprawdza.
Oglądanie seriali w domu jest spoko, ale ostatnio jakoś tak wyszło, że w kinach pojawiło się kilka filmów skrojonych specjalnie dla graczy. Nowego Residenta, uczciwie Wam powiem, jeszcze nie widziałam. Jedni znajomi polecali, inni powiedzieli, że w sumie to lepiej zagrać w gry jeszcze raz. No, ale na nowego Spidermana to pójdę na bank. Grałam w obie części na PlayStation i to, że w najnowszej części, uwaga, nie jest to spoiler, przecinają się różne linie czasowe z poprzednich filmów, to wszystko sprawia, że po prostu muszę to zobaczyć. A już na pewno pójdę na film Uncharted. Co prawda jego premiera jest w przyszłym roku, ale nie wyobrażam sobie nie zobaczyć Nathana Drake'a na dużym ekranie. Ponadto jestem naprawdę ciekawa, jak Tom Holland poradzi sobie z tą rolą.
Spośród wszystkich rzeczy, o których wspomniałem, jest właściwie jeszcze jedna kategoria prezentów, które można rozważyć dla gracza. Mowa tutaj oczywiście o gadżetach, czy choćby o tego typu bluzach PlayStation. Szukanie tych rzeczy w internecie też nie jest jakoś super wielce trudne, a część tego typu ubrań można normalnie kupić choćby wysyłkowo w naszym kraju. Podobnie rzecz ma się z różnymi figurkami z gier. Tutaj akurat jest ich od zatrzęsienia i wiele z nich można dorwać w całkiem przyzwoitych cenach. Zalecałbym wcześniej pogadać najpierw z osobą, którą chcemy obdarować o jej ulubionych grach czy bohaterach, bo jeśli na przykład zakodujecie sobie tylko, że ktoś lubi serię Assassin's Creed, ale nie zapamiętacie, o którego bohatera dokładnie chodzi, no to potem może być akcja tego typu.
A nie o to przecież nam chodzi.
W tym miejscu idealnie wplata się to, co ja czasem robię, jeśli nie mam pewności, w co chce zagrać obdarowana przeze mnie osoba. Okej, sami przyznacie, że może jest to trochę bezpieczny pomysł dla tego, który daje prezent, ale finalnie, uwierzcie mi, taki prezent ma szansę być trafiony. Mam tutaj na myśli karty podarunkowe. Dając komuś tego typu kartę do ładowania o konkretnym nominale, pozwalamy tej osobie samej zdecydować, co sobie kupi w PlayStation Store. Ta forma obdarowania może wydawać się asekuracyjna, ale uwierzcie mi, jeśli faktycznie jest jakaś gra, na którą czeka osoba, na której Wam zależy, mam prawie stuprocentową pewność, że ucieszy się ona z takiego prezentu.
Co? To już koniec?
Kończąc ten materiał, w sumie naszła mnie taka myśl. Wiadomo, że nie jesteśmy się w stanie znać na wszystkim i wiedzieć o każdej nowości w danym temacie, jeśli nie interesujemy się nim na bieżąco. Jednak pomijając już taką oczywistość jak szukanie informacji w internecie, czasami po prostu można spotkać się i pogadać z drugą osobą, w co akurat gra, no albo w co chciałaby zagrać. Jestem przekonany o tym, że każdy z tych ludzi, którzy grają, może godzinami opowiadać o swoich ulubionych produkcjach. Z grami trochę tak jest, że gdy trafimy na taką, która nam się spodoba, to nie tylko mocno ją przeżywamy i to, co się w niej dzieje, ale też w pewien sposób zapada ona nam w pamięć i czasami też łączy się z jakąś sytuacją, która nas dotknęła w życiu. No a takie wspomnienia pozostają z nami już przez bardzo długi czas. No więc czasami można to załatwić w bardzo prosty sposób. Karolina, zapraszam Cię. Które słuchawki byś chciała? Te biało-czarne, które były na początku, czy te czarne, które wyszły później?
Ja zdecydowanie czarne.
Okej.
Dzięki. Od razu daj mi proszę czarnego pada do kompletu.
Proszę bardzo. Taki zestaw może być?
Super zestaw.
No, więc w ten oto szczęśliwy sposób możemy zakończyć. Żegnamy się. Dziękuję Ci, Karolina, za pomoc w realizacji tego materiału, no i to, że w nim wystąpiłaś.
Simon, nie ma za co. A tak naprawdę, słuchajcie, to siedziałam na kanapie obok.
No tak, no bo ona jest w sumie obok, ale to są szczegóły, o których nie mieliśmy rozmawiać. Tym bardziej żegnamy się, dziękujemy Wam za oferowany nam czas i to, że byliście z nami. No i co, do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!
No to cześć!